Co tam on zrobił?
A to jest jakaś cza czasówka, czy kto
No dołączyć.
Jo.
pierwszy?
O?
Kto pierwszy, kto pierwszy?
Aha, dobra.
To elegancko tu na starcie, proszę, nie?
No linia. Linia.
Ej, równo ma być na starcie.
Równiutko się ustawić.
No, chłopaki, co wy patrzycie?
No to do tyłu się tym Durexem cofnij, nierówno stoisz.
I jestem właśnie równo.
I jak każdy będzie się cofał do tyłu, to nigdy nie będzie równo.
Kopania nie ma chyba, co?
Dobra, do, dobra panowie. Tutaj elegancko klikam starcik i będziecie mieli odliczanko na licznikach.
Ale stresik.
Więcej miodu!
Lecimy!
Dawaj miodu.
Kurwa, nie zaliczyłem.
Kurwa, kto jedzie?
Czy to w ogóle nie jedzie, kurwa?
<laughs> W tym cała rzecz.
Ja pierdolę. Let's go!
Jak do tego doszło, nie wiem.
Let's go! Let's go!
<laughs> Wszyscy za mną pojechali.
Kurwa, gdzie jest ten punkt następny? No to zajebiście. Fajna trasa, polecam.
Zmyłka!
No to chuj, to można już wysiadać i iść dalej, kurwa, sobie jeździć.
Z buta.
Ej, bo tam się, nie, bo oni się na zakręcie wydupcyli wszyscy, wiesz? Więc jest, są szanse.
No to całe nas, ile nas zostało, kurwa.
Czy ja, ja jestem na przodzie, byłem prowadziłem i żebym się zagubił w akcji. Ja komentaru nie znamy. Zaraz się ktoś wydupcy jeszcze.
Chociaż jakieś cukierki chociaż dadzą jako nagrodę pocieszenia.
<laughs> Jeden punkt nie trafił.
<laughs> To ładnie.
Kurwa, się odbijam od tych opon jak pojebany, nie? Nawet w nie nie dotykam.
No, no, no to jedna osoba dzisiaj wyleciała, no.
Zahaczam tymi lusterkami jebanymi.
Kurwo jedź! Ja pierdolę, ale skuter zajebisty.
Mechanik taki napalony na wyścig przyjechał i się wjebał do wody od razu. I jeszcze dwadzieścia pięć procent zniżki na tuning ogarnęliśmy. <laughs> Przez to, że, przez to, że, przez to, że powiedział, że chce zrobić po wyścigu, a nie na, przed wyścigiem.
Ja o tym mówiłem, albo myślał, że to na furę i będziemy się ścigać chyba, wiesz?
A my tylko w trójkę zostaliśmy?
Ta, no z tyłu jest ten... Chris chyba, czy jak on tam miał.
Nie, Chrisu chyba też wyleciał. A przed tobą nikogo nie ma?
Nie, on jedzie.
Jest przed tobą chłop.
Jest, jest jedna, no. Dwie osoby.
No to nas jest czterech. Czy ile? A to jest... Aha, no to chuj. Czyli ja jestem ostatni aktualnie.
Dobra, spokojnie, jeszcze jedno wygania, ale ktoś się może wydupcy. Jack jest.
Dobra, dobra, tu się zajebał crasherem. Elegancko.
Bo to kurwa nie jedzie, ścierwo zajebane.
A tu jest, tu jest tylko za pierwsze miejsce ten? Nagroda, czy nie?
Nie wiem. Nie wiem, ale chyba prowadzę.
Dawaj tam skopa zaje, zajeb dla chłopa.
A, a, a tutaj, a tutaj Jack, a Jack, Jack za mną.
Że ja?
Nie, ko kopcie wszystkich po kolei jak leci.
Ale i nas, ty. A tam ktoś stoi, ty, zobacz.
Ale będą sabotować.
To mechanik.
Oj chuj, ole bym wpadł do wody, człowieku.
Ty, mam drugie miejsce aktualnie.
Prawie się do wody wpierdoliłem. Ja coś się wyjebał, ty. <laughs> Co jest? Jack, żyjesz?
No a jak?
A jak ty się wypierdoliłeś?
Ja się nie wyjebałem, ja jadę.
Aha, w lusterku myślałem, że się wypierdoliłeś.
Ty nie wiem, chłop mnie, chłop mnie tu spycha, ładnie, ładnie.
Dawaj go w kleszcze, kurwa. Dobra. Nie zatankował chyba. <laughs>
Ale to pali sporo, już jedną czwartą baku spaliłem.
O kurwa! Kurwa, podnieś to!
Co to kurwa leży?
Ja!
Aha.
Ja pierdolę jebane opony. Jedź tym gównem!
Wziął się we mnie walić sobie. Zresztą ja dobrze na fulla zatankowałem.
No ja to fulla też mam, nie?
Aha, bo to już ostatnie okrążenie jest, tak?
We are the champions for lives.
No ja drugi.
Kurwa, bym cię wziął. Durex bym cię wziął, kurwa, jeszcze na koniec. Ja pi...
Wziął się we mnie wpierniczył, też się też
Ja to pierdolę.
Jakieś cukierki za drugie miejsce dostanę?
we mnie wpierniczył gościu.
A za czwarte?
A tutaj, ja jestem dobry.
Ja to pierdolę, kurwa, dwóch się we mnie...
Ła, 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 miażdżyca!
Ty chłopie, ty weź wziął się we mnie waliłem, tak to w ogóle nie wiem, co się stało.
Lewa noga mnie boli! Jest tu jakiś medyk?
Ty.
Jest jakiś...
No to ty we mnie się, kurwa, wpierdoliłeś właśnie.
Nie no, to ty, nie no, u mnie to ty, no dobra, no to powiedzmy, że obydwaj się wściekaliśmy.
O tam, o? Tam? Tam?
Kurwa, cztery razy się wyjebałem.
Nie, nie, tam, tam to stały. Słuchaj to, a nie,
Ja,
Kierowca, kurwa.
słuchaj to, mordeczko.
ja, ja prawie, ja prawie Durexa brałem, ja prawie Durexa
Ten jedzie i się wyjebał.
Nie no.
brałem. I chuj, gleba.
Pierwszy do pewnego
Baluj.
Ale ja trzeci.
momentu.
Ja, ja,
Wygranych za mną bym
Ja byłem na, na
dobra, ja, ja
poprosił.
początku, kurwa, byłem
O, o, który numer?
wygrałem tutaj.
Dobra, zapraszam za mną, no.
wygrany, czyli kogo?
A to my chyba, że...
Z panem.
Marcin, Travis i Jack, z tego co mi wiadomo.
O.
No.
Trójka ulubieńców.
Kto? Przecież ja trzeci byłem.
No właśnie, no to...
No tak.
Oła! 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 Je... Oła! Kurwa, moja noga! Oła!
Tak. Co masz?
Ten, ten, masz.
Co ja?
Ten, co się wypierdala tu na ziemi, masz.
Nie będę się kiedyś urodził.
Stary, ja byłem na początku pierwszy i mi się popierdoliła trasa, bo nie spojrzałem na G P S-a i
Dobra.
No ja też.
musiałem
Najpierw...
No ja... Ja,
zawracać.
Dzięki, mordo!
ja też. Ja też, ja też. I każdy zabrał pojechał, ty.
E, no właśnie.
Oła! Oła!
Ja sprawdziłem.
No nie! Nie zdążyłem bandaża użyć! Oła!
Świetny jest to.
Tu medyk powinien być na... O kurwa, oła!
Dobra, ja najpierw... Dobra, cicho.
Cicho, słuchaj, wpadniesz tutaj na wyścig.
Mar Marcina pana najpierw wam poproszę. O.
O! Kurwa mać!
To jest niepotrzebne, tak panu się chce, nie?
Zaspałeś na wyścig, to słuchaj, przyjedź tutaj, bo kolega się wypierdzieli.
Nie ma problemu, przelewem będzie.
Wyślę ci jeepsa, co? Dobra.
Końcówka sześćdziesiąt trzy, nie?
Oła!
Konta?